A teraz pan Wojciech Dyduch, maturzysta tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Obecnie prorektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach.
Pani dyrektor, dostojni goście, szanowni państwo, występuję dzisiaj przed wami w podwójnej roli. Po pierwsze, jako reprezentant władz Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach na ręce pani dyrektor chciałbym złożyć serdeczne życzenia z okazji jubileuszu, dalszych sukcesów Norwida, stu lat i wszystkiego co najlepsze. A jako absolwent pociągnę, myślę, myśl międzynarodówki. Nasz rocznik też bardzo lubił międzynarodówkę. Mieliśmy historię z panią obecną tu Heleną Gut i to były bardzo trudne lekcje. A potem troszeczkę luźniejsza biologia z panią Blaski, więc śpiewaliśmy Powstańcie, których dręczy głód, myśl nowa, blaski promiennymi i to była ta nadzieja, to światełko nadziei. Szanowni Państwo, do Norwida przyszedłem z skrystalizowanymi zainteresowaniami. Biologia, chemia, chciałem iść na medycynę. Więc w ogóle się dziwiłem, po co mi matematyka, po co mi pierwsze lekcje z panem dyrektorem Trlikiem, który strzelał do mnie papierowymi kulami z procy, a kiedy nie umiałem wyciągnąć iksa przed nawias, to groził drewnianą maczugą. Dzisiaj to byłby mobbing, molestowanie, a ja bym się pewnie mógł wykręcić dyskalkulą, czy jak to się tam jeszcze nazywa. Potem ukochana moja wychowawczyni, pani magister Danuta Brzezińska, która uczyła matematyki i mówiła: uczcie się matematyki, bo nigdy nie wiecie, kiedy wam się i do czego przyda. Mówię, po co mi matematyka? Ja biolchem, przyszły lekarz, medycyna. No i słuchajcie, kochani licealiści, taka z tego nauka, taki z tego morał, że matematyka mi się przydała. Na medycynę się nie dostałem. Zacząłem studia w Kolegium Języków Obcych, stamtąd wyjechałem do Anglii na studia, gdzie się zafascynowałem ekonomią, zarządzaniem strategicznym i po powrocie rozpocząłem studia ekonomiczne. Do dzisiaj się tym fascynuję i matematyka mi się przydała, za co serdecznie dziękuję. Ale szanowni państwo, liceum to wykształcenie ogólne, to język polski, to właśnie historia, geografia, łacina, którą również miałem. Może się czasami denerwujecie, że trzeba się tyle uczyć, czytać lektury czy odrabiać zadania, ale wierzcie mi, że to otwiera pewne obszary w waszych mózgach, łączy różne synapsy i nawet nie wiecie kiedy nabywacie różnego rodzaju kompetencje, które przydadzą się wam i w życiu zawodowym, na studiach wcześniej i w całym waszym późniejszym życiu. Także trzymam za was kciuki, życzę wytrwałości. Moim wspaniałym nauczycielom dziękuję za to, że tak przygotowali nas wszystkich do, do tego życia zawodowego i pozwólcie, że zakończę słowami poety.
W tym mieście nigdy nie nastanie bida, dopóki żyją ludzie z Norwida. Dziękuję.
Na pewno coś ciekawego powie nam pani Honorata Witańska, absolwentka roku dwa tysiące trzeciego, obecnie aktorka filmowa i teatralna, najbardziej znana z serialu Barwy Szczęścia.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Muszę zacząć od tego, że jestem niezmiernie zaszczycona, że mogę tutaj wśród tak wybitnych osobowości stać. Kiedy pani Rozmus, pani profesor zadzwoniła do mnie z prośbą o tę norwidowską refleksję, to tak usiadłam, pomyślałam sobie w pierwszej chwili, że dziewięćdziesiąt pięć procent tych moich wspomnień pewnie nie przeszłoby przez cenzurę, e, większość na pewno. E, I nie mogłam się na nic zdecydować, e, bo Norwid to jest tyle wspomnień, że e, za każdym razem ogarnia mnie ogromne wzruszenie, jak myślę o moim ogólniaku. To jest moja pierwsza miłość. E, to są wycieczki Viperem z Krzypola do pierwszego McDonalda, który powstał wtedy w Tychach. To jest, e, to są e, przerwy na garażach, gdzie paliliśmy papierosy. To jest nalot pana dyrektora Trlika na te garaże. To jest, to jest pewna pani profesor, która pojawiła się na lekcji w dwóch różnych butach i myślę, że do dzisiaj nawet o tym nie wie, że miała dwa różne buty założone. To jest cała masa wspomnień, ale to, co łączy te wspomnienia, to są ludzie. To są moi przyjaciele dzisiaj, to są państwo, szanowni nauczyciele. I to jest refleksja, która uświadamia mi, jak bardzo państwo macie, mieliście wpływ na to, kim jesteśmy dzisiaj. I korzystając z tego miejsca, chciałabym bardzo podziękować za każdy dzień spędzony z nami, za każde czterdzieści pięć minut, za każde słowo do nas wypowiedziane. One naprawdę do dzisiaj zostają tu bardzo głęboko i przyczyniliście Państwo się do wychowania nas, mam nadzieję, na mądrych i dobrych ludzi. Nie tylko tu, ale też tu. Także dziękuję bardzo. Jestem dumna z tego, że jestem absolwentką Norwida. Dziękuję i liczę na zaproszenie na setny jubileusz.
Zapraszamy pana Jarosława Banysia, maturzystę tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, obecnie właściciela Galerii Miriam w Tychach.
Szanowni Państwo, wszystkie te ważne szyszki, ale przede wszystkim nasi nauczyciele, dyrektorzy, szanowni norwidowcy, gospodarze tego spotkania, tego domu. Mam ściągawkę, także wybaczcie, że jako konspekt to określę. Będzie mi łatwiej po takich osobach, które mówiły biegle i bardzo pięknie. Wielu słów im zazdroszczę, bo to piękne przeżycia, piękne w sercu wspomnienia. Gdy myślę Norwid, słyszę Jacka, Irka, Ewę, Leszka, Marysię z mojego, z mojej czwartej A z roku osiemdziesiątego. To nie wstyd, bo to był fajny rocznik. To był taki rok pierwszej wolności. Potem studia od razu, czyli już po sierpniu. Inny świat troszkę, na szesnaście miesięcy. Z tymi ludźmi, z tymi Markami, Ewami, Marysiami rosły nasze marzenia w sercach. Naprawdę. To były takie czasy, kiedy marzyło się nie tylko o garażach i o pokerze tam, bo to było też oczywiście, i o papierosach, których ja nie paliłem akurat, ale <laughs> uchowałem się. Ale marzyło się o Polsce po prostu. To jest może dla was teraz dziwne, ale o tej Polsce się marzyło. A potem były roczniki moich uczniów, koniec lat osiemdziesiątych i pierwsze lata lat dziewięćdziesiątych, czyli już ta nadzieja bardzo bliska, bardzo silna i już nadzieja spełniona. Nadzieja lat dziewięćdziesiątych, ta druga, do dzisiaj trwająca wolność dzięki Bogu. I o nas wszystkich cała ta historia dzisiaj się tutaj opowiada. O nas, ale też myślimy o nauczycielach. Taka mała prywata, bo trudno sobie na nią nie pozwolić. O nieżyjącej pani profesor Skupińskiej, którą szczególnie ceniłem, nie, nie wszyscy rozumieli dlaczego, świetnej polonistce, która nam pokazywała wolność na języku polskim w tamtych latach. O pani Hetmańskiej, uczyła nas rosyjskiego, którą, dzięki której polubiłem Okudżawę, Puszkina, potem można było to śpiewać, no to było cudowne. Pani Hetmańskiej o dobrym sercu. No i pan profesor Trójk, nasz wspaniały, on tu jest blisko jest, może do niego teraz dotrę wzrokiem, może oberwę jakąś kredą albo innym cyrklem. Leszek Bąk, panie profesorze, tak naprawdę to wtedy, gdy, gdy on dostał od pana profesora piórnikiem mocno w piersi, to była pierwsza ławka. To ja do niego zagadałem. To była moja wina. Państwo, no tak.
Proszę tak. Proszę to z tego teraz panie profesorze rozliczyć, ponieważ Leszek do dzisiaj ma pewnie jakąś tam jeszcze traumę, bo oberwał, a ja się wtedy naprawdę byłem tchórzem i przyznałem. Zamknąłem oczy i czekałem, że będzie dalej. No. Potem jeszcze była i jest pani profesor Perełka, wiadomo kto, Perełka Niziuk. Nasza wspaniała chemica, która nas uczyła nie tylko chemii, ale też serdeczności. No i pan Kozaczko, który nigdy mnie nie uczył, ale gonił po Bieszczadach dwa razy. W takich obozach wędrownych, gdzie były skróty, tak pani, pani profesor, gdzie były skróty dłuższe niż szlaki, gdzie jego kroki były tak wielkie, że on nas mówił, no tam gdzieś na Howerli, nie wiem, to było wtedy już, spotkamy się. On tam był dawno przed nami. Myśmy go gonili dwie godziny później, też było to pozaregulaminowe oczywiście, chodzenie samemu po górach. Czy nie wiem dlaczego nazwana przez nas Blady Elis Nawrotowicz. Gdy jej to powiedziałem potem w pokoju nauczycielskim, jak jej kolega, była taka zdziwiona, chyba trochę zła na mnie, <laughs> smutna, ale ona była wspaniała. Ona nam dała angielski, który bardzo do dzisiaj nam się przydaje. Pani Morawska, pani Żukowska, pani Głód, pani Milak. Cała ta historia tych ludzi i wielu, wielu innych oczywiście, którzy nam się śnią po nocach, ale bardzo pozytywnie oczywiście. Myślę, że i pani Marysia była jedną z dwóch woźnych. Marysia i Dorotka jeszcze, pamiętam, była taka wspaniała pani. Mam tę okazję rzadką być, tak kilkunastu nas jeszcze więcej na sali, i absolwentem, i nauczycielem. I obserwuję nas wszystkich, bo wszędzie jesteśmy. Bo jesteśmy jako norwidowcy w szkołach i w szpitalach, ha, na urzędach i w urzędach, również skarbowym oczywiście. W sklepach, spółkach, za kasami, w toaletach, kochani, na, na targowiskach, na całym tym Bożym świecie. Ale co nas łączy? Bo nas można rozpoznać. My się możemy sami rozpoznać nawzajem. Ja to, ja to czuję u siebie tam, gdzie codziennie pracuję. Łączy nas duch norwidowski. Jest to żaden slogan. Jest to prawda. Bo Norwid to pewne romantyczne marzenie o wolności, o prawdziwej wspólnocie narodowej, wspólnocie społecznej. Ja w tym rosłem kiedyś. O tych, w tych marzeniach. To romantyczne marzenie o pięknym życiu i o Polsce, którą kochamy i która nas kocha. I nieważne, czy mamy takie czy inne wyznanie religijne, czy mamy taką czy inną orientację polityczną, bo tu stali na tej scenie różni ludzie, z lat dawnych i dzisiejszych, w różnych kolorach, ale Norwid łączy nas i to nieśmy. Niech te młode roczniki teraz te marzenie w sobie, to marzenie w sobie czują, kultywują, niech z tym żyją. To nie zawsze wychodzi. Już kończąc, pewnego dnia niedawno w oknie pewnej galerii niedaleko był plakat o naszej dzisiejszej imprezie, o tej uroczystości, o urodzinach Norwida, o Norwidzie. I tam stał długo taki człowiek zmęczony życiem Stał i czytał. W końcu skończył czytać i mówi do mnie tylko tyle. Hmm, ja tam muszę pójść, bo Norwid to był świetny gość.